Witajcie na kanale WizjaWeb. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią chciałbym Wam opowiedzieć o modelu słuchawek marki LG, a mianowicie Tone Free FP8. O słuchawkach, które w zasadzie mają wszystko, co tylko mogą mieć słuchawki bezprzewodowe, natomiast mają jedną, jak dla mnie, dyskwalifikującą je wadę i o tej wadzie też powiem Wam w trakcie tego opracowania. Zapraszam serdecznie. I słuchajcie, zanim przejdziemy do faktycznego materiału, króciutka wstawka, ponieważ materiał nagrywałem w terenie, a chcę być bardzo rzetelny. Mam dwie funkcje, o których w materiale nie powiedziałem. Pierwsza, po włączeniu sobie urządzenia ładującego bezprzewodowo, umieszczeniu słuchawek na ładowarce indukcyjnej. Oczywiście słuchawki ładują się bezprzewodowo. U góry mamy diodę, która sygnalizuje ładowanie etui. Na dole mamy diodę odpowiedzialną za funkcję, o której właśnie powiem, bo jest wyróżnikiem tych słuchawek ewidentnym. I druga kwestia, one mają kodek profesjonalny aptx, to znaczy da się słuchać w wyższej jakości dźwięku, a z tego co wiem, kodek aptx jest zaimplementowany w bardzo dużej ilości telefonów, więc o tym warto wspomnieć, że oprócz SBC i AAC jest oczywiście możliwość słuchania w kodeku aptx. A tak przy okazji chciałem Was prosić serdecznie o to, żebyście dawali łapki w górę albo w dół oczywiście, to bardzo pomaga kanałowi, więc jeżeli wypracujecie w sobie nawyk łapkowania, o co Was bardzo proszę, to będzie mi bardzo miło. Każdy obejrzany materiał z taką łapką na pewno pozwoli na szybszy rozwój kanału, a wymaga on też troszeczkę pracy. A teraz już zapraszam Was serdecznie do dalszej części materiału. Zanim przejdę do opisania Wam wszystkich funkcji tych słuchawek, bo one w zasadzie są wyposażone we wszystkie możliwe funkcje, jakie możecie spotkać w słuchawkach TWS, powiem o jednej technologii, która je wyróżnia, mianowicie Meridian UV Nano. Jest to technologia, która w momencie, kiedy ładujemy słuchawki przez port USB-C, bo są one wyposażone w port USB-C i tylko podczas ładowania, tutaj z przodu zaświeca nam się taka malutka dioda na niebiesko i za pomocą takich promienników, które są tutaj w tych złotych dwóch częściach wewnątrz etui, tam są takie malutkie diody, uruchamia nam się naświetlanie bodaj przez 15 minut między innymi gumek w tych słuchawkach. I to rzekomo według producenta niszczy bakterie, które mogłyby się osadzać na słuchawkach. Ciekawa technologia, ja się nie spotkałem w innych modelach z czymś takim. To zacznijmy sobie od opisu etui. Etui bardzo wygodne. Można je nosić bez problemu w kieszeni spodni, takie jajeczko, powiem szczerze, z bardzo solidnego plastiku wykonane, nic tu nie trzeszczy, gładkie, z logo producenta. Oczywiście, tak jak mówiłem, z portem USB-C, szybkim ładowaniem, diodą sygnalizującą naświetlanie światłem UV i diodą, która świeci się na zielono Pomarańczowo lub czerwono w zależności od stanu naładowania etui, a w momencie otwarcia etui od stanu naładowania samych słuchawek. Musiałem przejść do trochę ciemniejszego miejsca. Zobaczcie, jak otworzę etui, słuchawki są naładowane do pełna, ponieważ etui świeci się na zielono. Zamknę, etui też jest naładowane do pełna, też świeci się na zielono. No diody tej właśnie odpowiedzialnej za technologię UV Wam nie pokażę, bo w tej chwili nie mam ich podłączonych do ładowania. Natomiast jeszcze pokażę, jak otworzymy opakowanie, mamy taki ładny fioletowy kolor diod. To nie jest technologia podczerwona, żeby tego nie mylić. Tam w środku mamy dwa takie promienniki. Ten odpowiedzialny za technologię podczerwoną to są te złote blaszki, a te takie koliste diody na dole to jest właśnie ta technologia, która powoduje, że widać słuchawki w środku podświetlone na troszeczkę taki niebieski kolor. Jak leżą w uchu LG Tone Free FP8? Rewelacyjnie, są bardzo, bardzo wygodne, malutkie, zupełnie nie przeszkadzają, no może troszkę, jeżeli kładziecie się do łóżka i chcecie w nich 4 godziny poleżeć, jest lekki dyskomfort. Sposób wykonania słuchawek bardzo ładny, taki połyskowy, tutaj ten tylny panel, oczywiście dotykowy, no i same słuchawki z bardzo solidnego plastiku. One mają tutaj też dodatkowe czujniki, to jest ta czarna kropka, które sygnalizują włożenie i wyjęcie ich z ucha i to też uruchamia i dezaktywuje muzykę. Każda ze słuchawek jest wykonana z bardzo dobrej jakości materiału, taki połyskujący tutaj tył, oczywiście dotykowy panel. Bardzo dobrej jakości gumki dedykowane właśnie do LG Tone Free FP8. Słuchawki mają też czujniki, które wskazują włożenie ich do ucha, więc w momencie jak wyjmujemy je z ucha, muzyka przerywa granie. No i mamy też mikrofony zewnętrzne, które pozwalają na nagrywanie otoczenia, więc oczywiście jest też tryb transparentny. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, nie ma się do czego przyczepić. Jest bardzo dobrze. Przyzwoita głośność, bardzo dobry bas. Dźwięk jest stosunkowo czysty. Ale coś, co w moich oczach je bezwzględnie dyskwalifikuje, pomimo tego, że je posiadam, to jest potężna wada ich budowy. One mają membrany najprawdopodobniej wykonane z takiego plastikowego tworzywa. To jest standardowa membrana, którą można spotkać w tanich słuchawkach. Czemu tak sądzę? Ponieważ po pierwsze, w momencie, kiedy zaczynam mówić, ja mam dosyć mocny głos, wewnątrz dźwięk zaczyna powodować nieznośne wręcz wibracje wewnętrznych membran. Czyli jakby mikrofony, które zbierają dźwięk, powodują wewnątrz rezonowanie tego środka. I dokładnie to samo jest podczas muzyki przy Pełnej głośności słuchawki zaczynają, mówiąc wprost, harczeć, czyli zarówno podczas rozmowy przy bardzo mocnym głosie osoby mówiącej, jak i przy muzyce, której słuchamy, membrany wewnętrzne i prawdopodobnie mikrofony ze względu na technologię wykonania powodują, no nie umiem tego inaczej nazwać, harczenie, taki rezon. To nie jest jakiś taki dźwięk w tle. To jest po prostu nieznośne takie brzęczenie osy, które jest moim zdaniem wywołane mechaniczną budową podzespołów tych słuchawek. Czyli przekraczamy pewną barierę, bo staram się to dokładnie wytłumaczyć, barierę dźwięku z zewnątrz albo barierę dźwięku wewnątrz, no i słuchawki po prostu, szczerze mówiąc, nie nadają się do użytku. Gdyby to była wina mojego egzemplarza, to myślę, że o tym bym nie wspominał, ale mam już wymieniony na kolejny i rzeczywiście taki problem występuje. Dostałem fabrycznie nowe słuchawki, producent bez zająknięcia wymienił je na nowe i problem jest nadal. Pomimo tego model jest tak wygodny do noszenia w kieszeni, tak malutki, ma bardzo dobry zasięg, że po prostu noszę go ze sobą codziennie i siłą rzeczy z niego korzystam. Generalnie jestem z niego zadowolony, ale gdybym miał LG Tone Free FP8 kupić jeszcze raz, ze względu na tą dyskwalifikującą wadę, prawdopodobnie drugi raz bym ich nie kupił. To porozmawiajmy w takim razie o parametrach. Czas pracy deklarowany przez producenta 10 godzin, ja muszę potwierdzić niestety tylko 5. Czas pracy bezpośrednio słuchawek i około 3 godzin rozmów, tego parametru producent nie podaje. Około 14 godzin z etui, tu się zgodzę. Przy założeniu, że one działają około 5 godzin, 2 do 2,5 raza jesteśmy w stanie naładować te słuchawki jeszcze raz przy użyciu etui ładującego, czyli powiedzmy, że zbliżamy się do tych według mnie 15 godzin, według producenta 24. No ja niestety tego potwierdzić nie mogę. Średnica membrany przeciętna 8 mm. Jak wspomniałem, ładowanie przez USB-C, mamy kodek SBC, AAC, czyli standardowe kodeki zarówno dla iOS-a, jak i dla Androida i aptX-a i oczywiście normę IPX4, czyli normę wodoodporności. Bluetooth, bo chyba nie mówiłem, 5.2. Także powiem szczerze, te słuchawki w połączeniu z możliwością wykorzystania zarówno trybu transparentnego, jak i rewelacyjnej redukcji otoczenia, one spełniają swoje zadanie i grają naprawdę dobrze i myślę, że niczego im nie brakuje, ale powiem szczerze, za 500 zł, mając na przykład modele marki Soundcore czy nawet Sony, bo Samsunga mniej testowałem, powiem szczerze, nie wiem, czy są warte swojej ceny. Ja na szczęście kupiłem je w promocji gdzieś około 500 zł, natomiast no, średnie ceny powiedzmy na portalach internetowych to jest około 700 zł. No i niestety to jest chyba pierwszy test na kanale, gdzie muszę powiedzieć, że słuchawki są bardzo wygodne, fajne, super działają. To nie jest sprzęt przeciętny, to nie jest też urządzenie, które można by było zaliczyć do kategorii budżetowej. Są bardzo wygodne, mają wszystko.
Ale niestety nie spełniają tej jakości rozmowy, bo one za każdym razem przeszkadzają mi same w sobie w prowadzeniu rozmów. Głośność maksymalna jest obarczona, tak jak mówię, problemami z dźwiękiem. Czas pracy jest przeciętny. No i powiem szczerze, taki ogólny user experience też jest przeciętny, więc moim zdaniem urządzenia za około 300 zł to jest półka, w której należy plasować te LG Tone Free FP8. Według mnie to no może jest taka przeciętna półka średnia. Do półki najwyższej, a to podobno jest jeden z wyższych modeli marki LG, ja bym ich niestety nie zaliczył i tą konkluzją myślę, że z tą konkluzją zostawię Was na koniec. Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę, jeżeli odpowiadają Wam malutkie słuchawki, których nie będziecie słuchać na pełnej głośności, wszystko mające, albo macie sentyment do marki LG, to jak najbardziej mogę je polecić. Tym słuchawkom niczego nie brakuje. Na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnych testów.